Na program zaprasza właściciel serwisu Canal Plus z transmisjami gal K S W.
Ale trafiłeś teraz dobrze, co?
O kurczę. Trafiłem pod najlepszy adres. Słuchajcie, ja w ogóle, aż mi muszę uważać, co będę mówił. Ja wstałem w nocy o czwartej i przyjechałem do firmy oglądać tę walkę. Przecież ja bym sąsiadów pobudził.
Pięknie, pięknie, pięknie.
I krzyknąłem przy firmie.
Pamiętaj, warrior from Poland, brother.
No stary.
Everybody from Poland is tough.
Dziękuję ci za te słowa, Gamer. Naprawdę dziękuję ci za te słowa, one już latają, podobnie jak twój uśmiech.
<laughs>
Musisz być zadowolony z tego pojedynku. Absolutnie, bo pewne zwycięstwo, były takie momenty trudne pewnie, ale to nie podlegało żadnej dyskusji. No i jeszcze jedno.
Zapasy. Z- No co?
Rekord, jeśli chodzi o kontrolę w parterze. Wszyscy ci, którzy narzekali.
No właśnie, to jest to, co przed chwilą z Borysem gadałem, że wszyscy mówili, że nie potrafię kontrolować, więc tutaj akurat chyba aż na, na wymiar skontrolowałem swojego przeciwnika, ale były też mocne ground and pound i ciosy, więc w sumie, wiesz, walczysz tak, jak przeciwnik pozwala, jak on pozwalał walczyć w parterze i łatwo mogłem z tego zyskiwać punkty, to po prostu tego się trzymałem cały czas, nie?
Początek walki w swoim stylu, tym stylu, do którego nas ostatnio przyzwyczaiłeś. Czyli nie ma takiej historii, że idziemy po nogi od narożnika, tylko jest, <laughs> wiesz, tylko jest twarda wymiana w stójce.
<laughs>
I tak, były bardzo fajne ciosy proste, bardzo fajne niskie kopnięcia.
Perfect, my man. No, jest szczęśliwy. Już rozmawiam co dalej, wiesz, szczęśliwy ty.
Bardzo... Wiem, wiem, o tym też za chwilę pogadamy. Mówię, na początku walki bardzo fajne ciosy proste, bardzo fajne niskie kopnięcia, dołożone wysokie kopnięcia.
Wiesz, on mocno cofał się do tyłu, nie? Gdyby on stał w miejscu, to, to też byłoby inaczej, bo miałem na rozgrzewce, żeśmy robili naprawdę dobrą akcję taką, kilka dobrych akcji, żeby, żeby to weszło. Tylko on mocno cofał się do tyłu, wiesz, on cały, on czekał mocno na moje zejścia. Co nawet w pewnej, w pierwszej rundzie było tak, że ja go postraszyłem, on tak kolano wysunął, to aż mu się w twarz zaśmiałem, nie? <laughs>
<laughs> Dwie minuty tej walki minęły, jest sprowadzenie do parteru, a wcześniej takie akcje, które myślę sprawiły, że serce mocniej zabiło. Odczułeś któreś, któryś z tych ciosów ze strony Ludovita Kleina, czy nie?
Które ciosy?
<laughs> Cały on.
Które ciosy? Ja nie, ja nie pamiętam o ciosach żadnych. Zero damage, bro.
<laughs>
<laughs>
No jest później sprowadzenie. Chciałbym, żeby teraz poszła kamera na Borysa. Borys, czy to była...
Ale on je teraz, akurat ma pełną buzię to.
Czy to, czy, czy to, co się działo w-, szczególnie w klinczu, czyli te kopnięcia na łydę, bo tam mu-, mu-, mówiłeś do Gamera łyda, łyda, szczególnie kiedy, kiedy Gamer, e, był za plecami Ludovita i próbował go pod siatką obalić i były naprawdę takie s-, srogie kopnięcia w łydkę.
Ale
To było, że tak powiem, e, taki element chwili, czy to wcześniej braliście pod uwagę coś takiego?
Walka rządzi się swoimi prawami, trzeba się w niej odnaleźć, nie? <laughs> Nie zakładaliśmy tego, że Gamer będzie sobie za jego plecami, a że tamten będzie tak fajnie oddawał tą nogę, więc wiesz, trzeba, trzeba w stosunku do momentu, który się wydarza, móc odnaleźć, wiesz, odpowiedni moment. I co ciekawe na przykład, też z narożnikiem, jak teraz gadaliśmy, e, na przykład chłopaki tego nie widzieli, bo byli pod innym kątem, wiesz, dlatego ten narożnik musi współpracować i oni na przykład byli pod innym kątem i w ogóle nie widzieli tego, tej okazji jakby do kopnięcia, kopnięcia w tę łydkę. Ja byłem pod takim kątem, że akurat widziałem, że to idealnie będzie wchodziło, a Gamer dzisiaj w ogóle wyjątkowo pięknie słuchał, no i widziałeś, co się działo, nie?
obowiązkowo jest właśnie mieć Borysa w narożniku, nie? To jest jeden z podstawowych atutów, które ja mam i moja przewaga, wiesz co, dlatego, dlatego niezmiernie się cieszę. No i to dzisiaj zagrało właśnie, bo ta łydka kompletnie nie była planowana, Borys to wyhaczył i zobacz, jak działało, nie?
Tak?
Śmiałem się, że jakby kopnął w drugą nogę, to by szpagata zrobił Ludowit.
<laughs>
<laughs>
E, W przerwie, w przerwie po pierwszej rundzie z twojej strony, Borys, padła taka sugestia. Agresywna stójka. Zaczynamy dokładnie tak samo. Ale tej agresywnej stójki było zaledwie chyba dziesięć sekund i takedown defense Ludovita ponownie z-, zrujnowany.
Bo wiesz, tak jak gadaliśmy, że Gamera trzeba pchać do tego właśnie, żeby ta stójka była agresywna i do przodu, bo wtedy widzisz, co się dzieje. Ta pierwsza runda to pokazała, że Stójkowicza po prostu wypstrykał. A zejście, jak będzie miało być, to będzie, wiesz, o tym nie trzeba gadać.
Znaczy to wpadło samo po prostu, bo mówię, bo to inaczej miało.
No właśnie.
Tutaj bardziej chciałem walczyć, że pierwsze trzy minuty w stójce i końcówkę gdzieś przewrócić po prostu, bo faktycznie wa- chciałem walczyć w tej stójce, ale no w drugiej samo to wpadło w ręce, no to jak możesz nie wykorzystać zejścia po prostu, wiesz, nie?
Takiego prezentu.
No prezent, gift, wiesz co chodzi, no leży na plecach, się, się nie rusza, no to wykorzystujemy to po prostu, nie?
M, e, Co się takiego stało, że ta kontrola działała, y, tak perfekcyjnie, y, tego wieczoru? Pamiętasz, Gamer, że tobie było to wytykane, że po obaleniu
No ciężka praca, Artur, ciężka praca, człowieku, cztery miesiące spędziłem, wyrzeczenia, robota, to wiesz, no mówiąc to, że trenuję się, ulepszam, to nie rzucam słów na wiatr, po prostu staram się, żeby tak to było. I faktycznie w tych przygotowaniach skupiłem się na tej kontroli, czy za, przy przysiadce, czy za plecami, czy w parterze po prostu, wiesz, więc, więc cieszę się, że to zadziałało, nie?
zadziałało, a nie wiem, czy wiesz, co ten człowiek, który wcina banana, powiedział przed, przed walką. Mówi: człowieku, jak mnie złapał za nogę, ja już ja w tym chwycie poczułem, że coś jest inaczej.
<laughs>
<laughs> Ten człowiek jest niebezpieczny. Ten człowiek jest niebezpieczny, nie chciałbym się z nim bić, tak powiedział Borys.
No numer siedem na świecie to zobowiązuje, wiesz co, no wziąłem, podjąłem potężne ryzyko walcząc z gościem spoza rankingu, więc wiesz, wiadomo, fajnie było go skończyć, byłoby skończyć przed czasem, no ale najważniejsze było to wygranie i utrzymanie pozycji, no ale tak jak rozmawialiśmy też z chłopakami, no było tu pokazanie różnicy pomiędzy, pomiędzy zawodnikiem z rankingu a spoza rankingu, nie?
Absolutnie tak. Słuchajcie, co się stało pod koniec rundy, że Ludovit Klein wstał? I to jest nie, to nie jest przypadkowe pytanie. Słuchajcie, padła transmisja w Polsacie. Na, na koniec ru-, drugiej rundy my w ogóle straciliśmy sygnał i nagle jak wróciliśmy, to, to byliście już, byliście już w stójce na nowo.
Nic się nie stało, no po prostu gdzieś tam coś, nie wiem, czy wytrącił mnie z równowagi, czy coś, no jakoś stał po prostu, wiesz, no ale to nie miało tam żadnego wpływu, bo tam się nic w sumie nie wydarzyło później w tej stójce.
Po drugiej rundzie z ust Borysa padło takie zdanie: słuchaj, on walczy o przeżycie. Czy faktycznie czułeś, że Ludovit Klein po prostu, wiesz, wysypałeś mu wszystkie kredki z, z piórnika?
Znaczy, znaczy no wiesz, przegrał dwie rundy, dostał dużo ciosów na głowę, no to wiadomo, że kondycyjnie też siadł, bo to odczułem, no i wiedzieliśmy, że on, no, to jest jego runda, że jeżeli chce coś ugrać, no to musi w niej ruszyć po prostu i, i walczył, no ale ta trzecia, trzecia runda też była taka, e, no więcej się w niej działo po prostu w stójce, nie? Więcej żeśmy powymieniali tych ciosów, kopnięć, więc, e, więc spoko, nie? Wiesz, ja też muszę oglądać, żeby z boku zobaczyć, jak to wyglądało, ale wydaje mi się, że, że trochę się tam działo, nie?
Działo się dużo.
Natomiast jeśli chodzi o taką tą poradę, że, że on walczy o przeżycie, to też miałem na celu wywołanie u Gamera czegoś takiego, żeby nie chciał dać mu przeżyć właśnie, żeby zrozumiał, że on próbuje przeżyć, a żeby on mu nie dał tego. No nie udało się tego zrobić do końca, ale zobacz na przykład, jak wyglądała końcówka trzeciej rundy, to nie było, o, już wygrałem trzy rundy i już odpuszczam, wiesz, kontroluję sobie zostaje trzydzieści sekund, tylko to spowodowało właśnie to, że Gamer, wiesz, stawał na te stopy i próbował po prostu do końca skończyć tą walkę przed czasem, nie?
Mhm. A Borys, czy twoje serce w trzeciej rundzie zabiło mocniej? Bo, bo moje tak. Szczególnie do tego momentu obalenia ja miałem coś takiego, że wydaje mi się, że bardzo dużo sił, Mateusz, włożyłeś w te, w te dwie rundy. I, i w Apex jest coś takiego, że widzimy więcej, słyszymy więcej i, i biorąc pod uwagę ten początek tej trzeciej rundy, nie chcę, żebyście mnie źle odebrali, jakby trochę mi się przypomniała walka z Hookerem. Miałeś tak, Borys, czy nie?
Że Gamer się cofa?
Tak.
No, znaczy nie, nie. Ja wiedziałem po prostu, że to jest taki nawyk, który trzeba wyeliminować, ale na szczęście było też tak, że Gamer się budził trochę. Że było takie, nie było to, wiesz, trzy, trzecia runda, która była na cofnięciu się, tylko były momenty, w których się Gamer cofał, a w, i w pewnych momentach takie że tak powiem, plaskacz w swój mózg, że stary, co ty robisz, musimy iść do przodu, nie? I, i wtedy to wszystko wyglądało inaczej, także fajnie, fajne było to, że momentami mówię, kurde, no nie rób tego, co wtedy na przykład, nie? Ale, ale budził się właśnie jeszcze do przodu i wtedy jak, jak szedł do przodu, to wtedy trafiał i ten Ludowit się za każdym razem gubił już wtedy, nie?
A czy któryś z ciosów Ludowita w trzeciej rundzie zrobił wrażenie? Gamer czy nie?
Jeden front kick na brzuch, taki pamiętam, że traf, że doszedł ten front kick i, e, i go odczułem, no ale nie tak, żeby tam krzywdę jakąś zrobił, czy coś po prostu, czyli jeden taki z lepszych ciosów może jego, nie? Ale, ale tak jakby boksersko czy, czy rękoma, no to żaden.
Mhm. Na X-ie są tacy kibice, którzy niepokoją się o, o cardio, biorąc pod uwagę trzecią.
No nigdy, nigdy, nigdy nie zadowolisz ludzi, nie? No co ma, co mam ci powiedzieć, no nigdy nie zadowolisz.
O cardio? Przecież nasze hasło to jest, on jest bardziej zmęczony.
<laughs> Nie ma, to możesz ich uspokoić, wiesz, to ja mam też to w nawyku od zawsze, że jak dyszę, to po prostu wrzucam drugi bieg, ale spokojnie, nie ma, nie ma co się martwić o kardio, wiesz, przewalczyłem wiele e, walk pięciorundowych i dawałem radę po prostu, więc nie ma co się stresować, nie?
No tym razem te twoje zapasy zrobiły potężną e, różnicę. E, Borys mówił przed walką, że w, w tej płaszczyźnie dla ciebie będzie jakby najtrudniej zrobić taki widoczny progres. Ale ten progres tutaj naprawdę był widoczny gołym okiem. Jakbyś miał wskazać taki jeden klucz do tego, co, co zrobiło te, te, te różnice i co zrobiło ten progres, co by to było?
Wiara we własne umiejętności.
Nie, nie, chodzi o zapasy.
No, no to tak wierzę w te zapasy po prostu, że nikt nie jest w stanie e, ich bronić, wiesz co, no dwadzieścia lat spędzonych na macie, stary, przepracowany na całym świecie z, ze wszystkimi zawodnikami i nie ma gościa, który broni zapasy. Tak już niechlubnie mówiąc w sumie, nie? No bo pyszałkowacie. <laughs> No ale tak jest, wiesz co, no, no tak jest, cały czas pracuję nad wszyst-, każdą płaszczyzną inną, no ale zapasy to jest klucz, zawsze mówię, że dumnie je re-, reprezentuję i no i tak jest po prostu, wiesz. Ka-, każdy ma swój styl, wiesz co chodzi, no to ja umacniam też swój styl, wiesz, to, że mam zapasy dobre, to nie znaczy, że zapominam o nich i robię coś innego, tylko ja też nad nimi pracuję cały czas, nie?
Mówiliśmy, Borys, mhm. Mówiliśmy, Borys, że ten przystanek musi być w takim dobrym stylu zaliczony i wydaje mi się, że, że no tak naprawdę to tylko zabrakło skończenia przed czasem.
Tak.
No to jest, to jest naprawdę mocny statement, myślę. Nawet biorąc pod uwagę fakt, że, że Ludowit był poza rankingiem, to ja uważam, że to jest naprawdę taki mocny sygnał wysłany i do U F C, i do kibiców.
No też, też tak właśnie gadaliśmy, że nie ma tego skończenia, które wiadomo byłoby taką totalną pieczątką, ale z drugiej strony sam nie wiem, czy trzy rundy takiej pełnej dominacji nie pokazują właśnie tej różnicy poziomów, nawet bardziej niż na przykład jeżeli jakieś szybkie poddanie czy, czy szybki knockout, bo wiesz, skończyć walkę przed czasem to czasami różnie, różnie jest. Czasami jest tak, że tak, tak, tak na dobrą sprawę ten lepszy przegra przez, yy, przez poddanie czy przez knockout, no bo akurat się gdzieś tam w cudzysłowie fartnęło, no bo tutaj się nic nie farci, ale jednak trochę tak jest. A, a jak trzy rundy dominujesz w każdej płaszczyźnie, bo teraz to można powiedzieć śmiało, że w każdej płaszczyźnie walki, no to pokazuje, że jesteś trochę na innym levelu, nie? I fajnie, że to właśnie Gamer pokazał.
E, Absolutnie pokazał. Co powiedziałeś, Gamer, do Borysa tuż po, po tym, jak w-, po walce? Był taki moment w klatce jeszcze, że gdzieś tam, wiesz, e, ramię.
Pewnie, że go kocham i że dziękuję, że przyjechał tu do mnie, nie? Nie pamiętam, Artur, no to jest tyle emocji, że, że nie wiem, no ale na pewno byłem wdzięczny, że jest, wiesz co chodzi, no. Tak jak powiedziałem wcześniej, nieoceniona pomoc, no i musi być zawsze, nie? <laughs> Pewnie będzie, ale no z-, zajebiście się czuję z nim po prostu i jest, no jest klasa, nie?
Ja też nie pamiętam.
Mm, super. <laughs>
Ale, ale miałem włączoną kamerę yy, do filmu, także możliwe, że kamera to już uchwyciła. <laughs>
E, Idealny.
Bo cały czas jest kręcony materiał, wiesz, o tym filmie, który powstanie na, na mój temat w niedalekiej przyszłości, więc, więc te wszystkie urywki pewnie najlepsze będą ujęte tam, nie?
No i po tym pojedynku najpierw zapytam Borysa, bo, bo, bo Gamer powiedział, z kim, z kim może zawalczyć. Everybody, everybody. To, to, było, to był najlepszy call-out <laughs> moim zdaniem. A gdybyś ty miał, Borys, wskazać takiego idealnego rywala, kto by nim był? No bo po walce takie dwa nazwiska na plan pierwszy się, oprócz tego everybody, się w, wyłoniły, czyli ja nie będę tych nickname'ów nowych mówił, powiem tylko nazwiska, czyli <laughs> Paddy Pimblett i Benoit Saint-Denis. Który?
Jeden i drugi byłby dobry. E, fajnie, że jeden i drugi też nie boi się chwytać, dzięki czemu e, walki na pewno byłyby widowiskowe i dzięki temu też można byłoby pokazać taką peł-, pełny arsenał, jeśli chodzi właśnie o chwyty, e, co teraz w dzisiejszych czasach jest trochę no, nie tak często oglądane. Także to jeden i drugi byłby spoko.
Gamer?
No tak, potarza cię w parterze w końcu stylistycznie. No, spojrzeć na moich ostatnich rywali, no to byli tak jak dzisiaj, wiesz, stójka i wstawanie do góry tylko. A ja naprawdę też pracuję nad tym parterem i, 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 i nad kończeniami, i nad łapaniem różnych pozycji, więc fajnie jak się ktoś trafi, który faktycznie chce, chce się kulać. Jeden i drugi będzie świetny, wiesz, no podejrzewam, że U F C ma już jakieś tam plany, wiesz, dużo się mówiło na temat tego Benia Saint-Denis, nawet, e, Cormier zapytał w klatce, więc podejrzewam, że jest to nie bez przyczyny. Ale taki main event w, w Paryżu, no świetnie by się trafił, powiem ci, nie?
Kto wymyślił tę ksywę? God of Comfort Zone, bo to już w Pols-, w Polsce lata.
No, no a kto mógł wymyśleć, nie? <laughs>
No dobra, a kto, a czemu aż tak mocny, tak mocne określenie pod adresem Paddy'ego? Ładnie tam poddymiłeś.
No, Artur, co mówiąc, że jest idiotą, no to nie skłamałem przecież w ogóle, nie?
Nie bój się używać tego słowa na wizji, no nie bądź taki.
Co ja nie mogę sobie na tyle pozwolić, ale jedno ci powiem, zawsze powinieneś na konferencjach prasowych występować bez koszulki. Absolutnie.
Dobrze, nie ma problemu, załatwione. Mówisz i masz.
Słuchajcie, były takie momenty też na konferencji, wasze bym powiedział. Chciałbym, żebyście się podzielili tym, bo Mateusz mówi coś takiego, I'm a professional sportsman i puszcza do was oczko. O co chodziło?
Mamy po prostu taki swój jakiś tam slang, wiesz, po prostu. To z I T T się wzięło, gdzieś tam się przewinęło parę razy. Eee, także no, długa historia do opowiadania. Spotkamy się kiedyś, to może opowiem, wiesz.
O, o, o. Chłopaki z A T T uwielbiają mówić do Gamera sportsman, sportsman, ale o tej, o tej historii może <laughs> jak Gamer kiedyś będzie chciał napisać książkę, to może w tej książce się o niej, o tej historii dowiecie, albo a ty się na pewno dowiesz na takim spotkaniu właśnie, tak jak Gamer powiedział, prywatnym, nie?
<laughs> No. Dobra, Artur, kończymy, bo tu wiesz co chodzi.
Jasne. Tak jest. Dziękuję wam bardzo. E, gratuluję. Czekamy na kolejne wyzwania i w ogóle fajnie widzieć wasz duet, y, który podbija Las Vegas. Te słowa e, I am a warrior, I am from Poland. No gratulacje chłopaki, no. Dzięki bardzo.
That's right, that's right.
I to, co powiedziałeś, fajne, nie?
<laughs>
Bez kitu, jest dzisiaj tak sobie chodzimy, już przyzwyczajeni w sumie do tego i tak mówię, tej Gamer, zobacz, przyzwyczailiśmy się do tego, że jesteśmy w Las Vegas i widzi- i bijemy się na dzisiaj na U F C, wiesz, i z kim my w ogóle tu jesteśmy, no petarda. <laughs> Zajebiste.
Petarda, to teraz życzę wam smacznego na jakimś afterku.
Tak jest.
Już bez szczegółów.
Dzięki, Arturo.
Tak jest.
Trzymaj się, Artur.
Dzięki, na razie, do zobaczenia w Polsce.
Cześć.
No.
Na program zaprosił właściciel serwisu Canal Plus z transmisjami gal K S W.